Nasze ciała manifestują naszą podróż, dlatego że ciało jest właściwie takim naszym pojazdem na ziemi. Czyli jak spojrzymy na nasze ciało jak na pojazd auto, to okaże się, że możemy zadać sobie pytanie, jak ja w życiu podróżuję, czyli co ja wewnętrznie czuję, co ja wewnątrz myślę, czy ja się czuję bezpiecznie, czy ja się czuję chroniona, chroniony. Ciało pokazuje moje wewnętrzne odczucia. W psychobiologii wiemy, że my często mijamy się z prawdą, czyli okłamujemy siebie. Klient również to robi. Natomiast nasze ciała nigdy nie kłamią. Nasze ciała, nasze, nasze ciało zawsze pokazuje to, co my sobą reprezentujemy. Dlatego tu jest taka nasza wytyczna i bardzo ważne jest, aby dążyć do równowagi wewnątrz siebie, aby to, kim bym chciała, chciał być, było w efekcie tym, kim ja rzeczywiście naprawdę jestem. Kluczowe aspekty świadomości ciała. Jeden. Uważność na sygnały fizyczne. To dostrzeganie tych sygnałów, jak napięcia mięśniowe, tętno, zmęczenie. Dwa. Zrozumienie reakcji emocjonalnych. Ciało często reaguje wcześniej, przed, zanim my je w pełni rozpoznamy w naszym umyśle. Trzy. Koordynacja i równowaga, bo zwiększona świadomość ciała poprawia nasze zdolności w różnych naszych aktywnościach. Cztery. Świadome oddychanie. Oddech to życie. Uważność na oddech to jeden z kluczowych aspektów, gdyż oddychanie wpływa na stan umysłu i samopoczucie. Pięć. Poznawanie własnych ograniczeń i potrzeb. To umiejętność odczuwania swoich potrzeb. Sześć. Rozwijanie uważności. Praktyki pomagają, wspomagają nas, nas w skupieniu się na tym, co tu i teraz na bieżącym doświadczeniu. Dlatego bądź świadoma, świadomy swojego ciała i informacji płynących od niego, bo to jest twój przyjaciel.